Szalona. Dobrze. I zagalopowanie na luzie. I ty zostajesz z tyłu, tylko konika przed siebie. Koń jedzie galopem, a ty gdzie wyskakujesz? Co ty półsiadem będziesz galopować? Niewygodnie w ujeżdżeniówce. Półparadą ją pod siebie. To niewielka pardubicka. Króciutkie fulki, galopuje, galopuje. Zewnętrzna wodza kontroluje. Tak, tak. Plecy z tyłu, noga na strzemieniu. Tak jest. Tak jest. Dobrze. Dobrze, zewnętrzna wodza kontroluje. O tak, a prawy dół. Prawa półparadka, tak. Noga na strzemieniu, długa prawa strona. Dobrze, dobrze. Tak jest, brawo. I do kłusa. Pryt. I plecy z tyłu. Gdzie wyskakujesz? Gdzie się zwieszasz na nią? Do przodu. Jedziemy kłus. I zaraz znowu zagalopowanie. Ty się skup w zagalopowaniu, żeby siedzieć na tyłku, plecy z tyłu. Koń, koń galopuje, nie ty. I już. Tak jest. Dobrze, Paulina. I półparada pod siebie. Nie wypędzaj. Troszeczkę delikatniejsze pomocy do zagalopowania, bo ona dlatego tak wypruwa, bo za mocna jesteś. O tak. O tak. Dobrze. Dobrze. Tak. Brawo. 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 Tak jest. I przejście do kłusa. Plecy z tyłu. Koń pod tobą przechodzi do kłusa. Tak jest. Dobrze, Paulinka. I zaraz zagalopasz, dajesz sygnał lekki łydkami i tyle. Koń galopuje. I już hop. Raz, dwa, trzy. Pup. Tak jest. Dobrze. Pod, po, już półparada pod siebie. Nie pędź jej, nie pędź jej, nie pędź jej. Zewnętrzna wodza. Tak. Tak jest. Bardzo dobrze. Pamiętaj, dążymy do tego, żeby używać jak najbardziej minimalnych sygnałów. A jak ty od razu dajesz jej mocną łydkę, dlatego ona ci tak wypruwa. I zobacz, zaczynasz myśleć o galopie, ona przyspiesza kłus, to znaczy, że to ty jej coś robisz, że ona ten kłus przyspiesza. O właśnie, bo jak myślisz o kłusie, to kłusuje dobrze, tak? Pryt pół plecy z tyłu. Nie musisz patrzeć, na którą nogę anglezujesz, powinnaś czuć, jest zła. Leciutki sygnał, tak jest. Widzisz, nie trzeba dużo. Tak, zewnętrzna wodza. Prostszy konik, tak, tak, tak. I plecy z tyłu, dobrze. Dobrze, Paulina. O to chodzi. Już półparadką, tylko pod siebie. Prawa nóżka, tak, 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 tak.
Teraz jest bardzo dobrze. O właśnie. O właśnie. Tak jest. Super. Prawa nóżka, żeby się tu nie kładła nam do środka. I przejście do kłusa. I w kłusie zmieniasz kierunek w kole. Plecy z tyłu. Pryt. O tak, bardzo dobre przejście. Super było. Tak. Tak. O tak. W lewo nos, w lewo nos i lewa łydka, bo ci się kładzie na lewą stronę. Jak ją ustawisz w prawo, to nic nie pomoże. Ustaw ją w lewo. O właśnie. Lewym gięciem ją zwalniaj. Myśl sobie, że lewym ustawieniem ją zwalniasz. O tak. Ona bardzo dobrze kłusuje. To jest super kłus. Już w lewo nosek. Lewym ją zwalniasz. Lewym ją zwalniasz. Tak. Tak jest. I zagalopowanie. Na luzie, nie zaginaj się w żebrach. Tak, i siedź, i siedź. Gdzie wyskoczyłaś? Nie wyskakujemy. Koń, za, koń galopuje, nie ty. O tak, lewa półparadka. Lewa półparadka, tak. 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 O, brawo. No widzisz, to jest wszystko lewa półparada, bo jak ty ją ustawiasz na prawo, ona się przysztywnia lewą stronę. Jedziesz w lewo, to musisz najpierw rozluźnić jej lewą stronę. Tak jest. Tak właśnie. I przejście do kłusa. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, koń, w lewo, koń. Tak jest. Tak, to jest ten problem, że ty próbujesz jechać i w lewo, i w prawo, koniem ustawionym w prawo. Pryt siedź, a gdzie wyskakujesz? To ty robisz w lewo półparadką, lewą półparadką. Tak jest, bardzo dobre. To było super. I dobrze wyczułaś moment. Lewa nóżka, lewa półparadka, tak. Brawo. Tak jest super. Lewa półparadka, tak, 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 tak. O to chodzi. Bardzo dobrze. Lewa półparadka, tak, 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 tak jest. Bardzo dobry galop teraz. Już spokojnie z tym lewym zgięciem. Lekkie lewe ustawienie, tak? Musisz zacząć, musisz kontrolować, ile masz. Tyle starczy. Nie przez szyję lewa ręka, tylko lewa łydeczka. Tak, tak. I przejście do kłusa. Tak, i plecy z tyłu i jedziesz. O właśnie. O właśnie, o to chodzi. Tak, tak. Lewa półparadka, tylko myśl, że lewą stronę jej zwalniasz. Lewą.